Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w filmiku o pogaduszkach. Ceny metali kolorowych strasznie lecą w dół, strasznie lecą w dół. A tutaj mamy miedziuchę, która najbardziej cieszy oko, no bo to jest ta Milbera, nie? Milbera to jest powyżej 1 mm. Ciekawe, czy tutaj jest ten milimetr, zaraz sobie to będziemy mierzyć. A jeżeli ceny spadają, to co zbieramy? No jak to co? Złoto zbieramy, bo złoto oczywiście trzyma cenę, idzie do góry. Takie procesory, no to jest najlepsza rzecz według mnie do zbierania, mało miejsca zajmują. Złoto cały czas idzie do góry, można sobie to zbierać. Mi się tam troszkę już uzbierało takich procesorów. Parę groszy zawsze by coś wpadło, nie? No i ramy, nie? Pamięci RAM też cena poszła do góry, 160 zł za kilogram. A co to mi się karta jakaś graficzna tutaj zapodziała? No nic, ale 160 zł za kilogram. Jedna karta, jedna kość RAM, ta właśnie większa, to jest gdzieś około 2,80 do 3 zł, ta mniejsza no to złoty 20, złoty 40 nawet można powiedzieć. Też warto sobie to zbierać. Są kolekcjonerzy, którzy sobie to zbierają i po prostu oni to zostawiają do retro sprzętów, a z racji takiej, że ramy się bardzo rzadko psują, no to pewnie to też działają. I sprzedaż na skup po prostu jest nieopłacalna, lepiej sprzedać lub wymienić na coś porządniejszego. No ale nie o tym. Dzisiaj pomówimy o cenach miedzi. Ceny miedzi. Akurat Milbera tutaj jest 30,90. Pamiętam, że była już nawet po 47 zł. No i co? Jesteśmy troszkę niezadowoleni. Ale tutaj mamy kategorię Milberę. Tutaj mam taki drucik miedziany. To jest z kabla chyba jakiegoś. I tutaj cena już jest równe 30 zł za kilogram. Też troszkę spadło, no niestety, ale no nie możemy nic z tym zrobić. 30 zł 90 groszy, tutaj mamy 30 zł równe. Aha, jeszcze procesory, no to procesory no to różnią się cenami strasznie, bo na przykład taki procesor to jest jakieś 180 zł za kilogram. A już taki procesor to jest około 350 zł za kilogram. A miałem tu jeszcze taki jeden ciężki taki był. O, jest, tu się schował. Taki no to jest 40 albo 45 zł za kilogram, tyle że on waży tyle, że to jest warte tyle samo co ten procesor, nie?
W sensie no, jeden procesor taki jest wart tyle, co jeden procesor taki. No, także złota musi być tam bardzo podobnie, a cena z tego względu, że to jest miedziane, nie? Miedź pobielana. Tutaj jeszcze mam taką ciekawostkę. Tutaj mam miedź pobielaną. Taki płaskownik potężny, no ale niestety musi iść do pobielanej miedzi, która jest aktualnie warta 27 zł 40 groszy, a troszkę mi się je tam jej uzbierało. Taki woreczek mam mały. Nie wiem, z 2 kilo może tu będzie. Może 3. <clears throat> A no to odseparowywuję to wszystko, żeby po prostu mieć jasność, że to jest pobielana, to jest miks. Miks oczywiście jest droższy o 20 groszy, aktualnie jest 27,60, co też jest niezadowalające. No piecyki gazowe 25,40, no to już w ogóle klapa. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, ile u Was jest złom kolorowy. I jeżeli ktoś sprzedaje, no to dajcie mi znać ten złom komputerowy, tam procesory, ramy, płyty główne, po ile macie, gdzie sprzedajecie. Wymieńmy się tymi informacjami w komentarzach, żeby było troszkę ciekawiej. I co? Teraz sobie zmierzymy tą milberę, bo jestem ciekaw, czy ten drucik faktycznie ma 1 mm, bo tak posegregowane tu miałem. I przejdziemy sobie do mosiądzu pobielanego i mosiądzu żółtego. Tu to już w ogóle jest spadek. Mosiądz pobielany to jest 16 zł 40 groszy, a mosiądz żółty 18 zł 60 groszy. No ja ostatni raz jak sprzedawałem, to było po 22, bardzo długo nie sprzedawałem. Czekałem, aż te ceny jeszcze wzrosną, a tu się okazało, że spadły i to nawet o te 30%. No też nie jestem z tego powodu zadowolony, ale co mi zostało, zbieram, zbieram i jeszcze raz zbieram. Już mi się tam nieźle kilogramów uzbierało. Tak samo jak tego, ale tego to nie sprzedaję, zostawiam sobie na czarną godzinę wszystkie te mniejsze rzeczy, tak jak ramy czy procesory, ponieważ to i tak idzie cały czas do góry. A to, no myślałem, że pozbędę się tych kilogramów, no ale sobie jeszcze trochę u mnie poleżą. Tutaj mogę Wam zaprezentować suwmiarkę od kolegi Roberta, dostałem w paczce. Bardzo już dziękowałem mu za to, ale podziękuję jeszcze raz. Dzięki, Robert. Ta suwmiarka, no powiedzmy, że działa, ale tylko tutaj numerycznie, nie działa elektronicznie. Znaczy działa elektronicznie, ale tak, baterię trzeba zmieniać codziennie. Nieważne ile się, wiecie, używa, bo na przykład teraz zmienię baterię, a na drugi dzień już jest rozładowana. My Projekt, nie znam firmy, no ale sprawdźmy sobie tego grubaśnego kabelka. Tutaj ma dokładnie 0,4 mm. 0,4 mm.
No, najlepszy kabelek chyba do obierania był. Ten ma już 2 mm. I sprawdźmy sobie tego bydlaka. Ile on tu ma? No jest 1 mm. Czyli powyżej 1 mm to też się liczy, nie? No tak, no możecie zobaczyć. Jest 1 mm, jest 1 mm. Także dobrze było posegregowane, na oko mierzone. No tutaj no to niestety, ale takie złocisze to nie mają nic. I co? Przejdźmy sobie jeszcze do aluminium. Omówmy to. Aluminium mamy aktualnie miks aluminium mamy po 5 zł równe. Aluminium odlew jest po 5,20 i aluminium gary 5,50. Ceny spadły masakrycznie. Po ponad 6,70 sprzedawałem aluminium odlew ostatnimi czasy. A aluminium mix to takie na przykład radiatorki. Bardzo lubię, bardzo fajne. Tu z płyt głównych <laughs> głównie z płyt głównych sobie je wyciągam. Taki radiatorek. Pisaliście, że można dawać do profilów, ale nie, to nie jest profil, nie liczą tego jako profil. Wszędzie, gdzie sprzedawałem, bo robiłem nawet taki teścik, wziąłem parę skupów na ogień i na tapetę i sobie sprawdziłem, jak oni to segregują i to jest wszystko aluminium mix. Nikt mi nie policzył tego jako aluminium odlew. W dwóch skupach zapytałem, wyśmiali mnie, powiedzieli, że chyba oszalałem. To jest zwykły aluminium mix. Także no, wprowadziliście mnie trochę w błąd. W następnym filmiku myślę, że będzie to już rozbiórka, chyba że nie będę miał na to czasu, więc nie wiem, co będzie w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że to będzie gruba jakaś rozbiórka. A teraz powiedzcie mi w komentarzach, ile udało Wam się uzbierać dobroci tej miedzi, bo też pewnie nie sprzedajecie, czekacie na lepsze ceny, tak jak ja. I dajcie znać w komentarzach, ile macie aluminium, mosiądzu i miedzi. Ja będę już kończył. Taka dzisiaj pogadanka miła. I co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Dajcie lajka, dajcie suba, trzymajcie się, na razie, cześć.